Ojciec Jacek Szymczak.
Oraz Joanna Krupa.
<laughs> Miło Państwa dzisiaj przywitać w odcinku. O, jakim odcinku? Może tak?
O samym początku.
O właśnie, to porozmawiajmy, ojcze Jacku, o początku naszym. E, no, gdzież ten początek był?
Chyba na, w ogóle początek nasz, jak zastanawiamy się, gdzie jest nasz początek, to musimy pomyśleć, że jest w wolnej woli Boga w ogóle. Bo musimy się na początku też zastanowić, może nie tyle skąd się wzięliśmy, tylko po co my się wzięliśmy, tak? Po co zostaliśmy stworzeni, po co my Bogu do czegokolwiek jesteśmy potrzebni, czy do czegokolwiek mu jesteśmy potrzebni. E, e, może niekoniecznie przeszkadzamy, ale e, musimy sobie uświadomić, bardzo często o tym mówimy, że no, życie ludzkie jest święte, tak?
Przeszkadzać, przeszkadzać.
Ale świętość to nie jest doskonałość, nie wiem, etyczna, moralna.
Tak. Mhm.
Świętość to jest to, że źródło życia jest w tym, który jest święty, czyli w boskim chce.
Tak.
Znaczy on nie miał żadnego interesu, żadnego powodu i powiedział, chcę, żebyś była.
Mhm. Ale tak jest. Tak jest. Ale już na moje chcę w kościele to już mają wpływ, mieli wpływ rodzice, tak? Tam jest nasz początek.
No tak, tak wygląda obecnie sakrament, sakrament chrztu, że z, już od wieków chrzcimy, chrzcimy dzieci, tak? Prawo kanoniczne mówi w ogóle, że dopiero dzieci od siódmego roku życia mają używanie rozumu. Ja wiem, że się teraz obrażą nas rodzice i wszyscy ci, którzy wychowują dzieci i mówią, no jak dziecko od siódmego roku dopiero używa rozumu? Nie. Prawo kanoniczne mówi, od siódmego roku dziecko używa rozumu, jest świadome, dlatego sakrament Komunii Świętej po siódmym roku życia najczęściej.
Mhm, później.
Ale właśnie mają rodzice jako ci, którzy, no właśnie, mówimy bardzo często, zanoszą do chrztu,
Tak.
prowadzą dialog z tym, który chrzci. Mówię z tym, który chrzci, bo to nie zawsze jest, nie zawsze jest kapłan, tak? Będzie wiele takich sytuacji, że właśnie no w zasadzie każdy człowiek, nawet niewierzący, jeżeli, jeżeli jest taka, taka wola i świadomość, może, może ochrzcić.
Ale tak, może ochrzcić, ale są pewne warunki, tak? W wypowiedzeniu formuły.
Tak, w ogóle każdy sakrament ma w sobie jakby no, materię, tak, i treść. Znaczy coś trzeba zrobić i coś trzeba powiedzieć. I w zasadzie każdy sakrament jest związany z tym, że trzeba, no właśnie, mieć jakąś, jakąś treść, wypowiedzieć jakieś, jakieś słowa.
Tak.
W sakramencie, w sakramencie chrztu one są bardzo proste. Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Tak, króciutko. I to jest jakby, no właśnie, Ja przygotowywałem parę razy dorosłych ludzi do chrztu i bardzo im zazdrościłem.
Mhm. To musi być
Bardzo im zazdrościłem takiej świadomości i takiego, no takiej wolnej woli, że to była ich, że to jest ich decyzja od początku do końca, tak?
decyzja, ich decyzja. Mhm. Mhm.
I no, w takich momentach zazdrościłem, że sam nie byłem ochrzczony.
Mhm.
Yy, właśnie jako ktoś świadomy.
Mhm.
Yy, mogę oglądać swoje zdjęcia z chrztu, gdzie ślina mi cieknie na wszystkie, na wszystkie strony. Jestem w jakimś, jakiejś dziewczyńskiej czapce w grudniowym, chłodnym kościele. No ale
Na niebiesko ubrany, tak? Nie, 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 nie.
zdjęcia były biało-czarne.
Aha, <laughs> na szczęście. <laughs>
Nie, ale, ale wydaje mi się, że mówimy sobie o tym chrzcie naszym dlatego, żeby sobie uświadomić, że to sprawia, że wszyscy jesteśmy równi w kościele.
Mhm. Czy to znaczy, że, znaczy, że stajemy się chrześcijaninem?
No, myślę, że też to nie jest też tak, że z automatu przez chrzest się staje chrześcijaninem.
Mhm.
Oczywiście słowo chrześcijanin, no właśnie, od czego pochodzi?
Mhm. No właśnie. No chrześcijanin od...
Czy wszyscy, czy to jest od chrztu, tak jak Kościół jest od kości?
Nie, nie, nie. <laughs> Od Chrystusa, tak?
Od Chrystusa, tak?
Chrystusa.
My jesteśmy Christianoi, nazwano uczniów chrześcijanami, czyli że oni żyją tak jak Chrystus.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne, że właśnie nie właśnie przez sakrament chrztu, ale przez to, że ludzie, ludzi zaczęto nazywać chrześcijanami, dlatego że zobaczyli, że oni żyją, zachowują się, myślą tak jak, jak Chrystus.
Mhm. Jak Chrystus.
Tak jak jest, ktoś jest fanem um, sportowym albo fanem jakiegoś zespołu muzycznego, no zaczynasz się ubierać, zaczynasz żyć jak ten, którego po prostu uwielbiasz i chcesz go naśladować.
Mhm. Mhm. No, tak mi się wydaje, bo tam wcześniej y, ojciec powiedział, że no jesteśmy mali, tak jak rodzice nas przy, przynoszą do chrztu, y, nie mamy takiej świadomości, że fajnie by była, ta świadomość była. Mi się wydaje, że też fajnie, jak, jak człowiek później do tej świadomości dojdzie, tak, się rozwinie wierze, że jest taka możliwość chociaż odnowienia tego z taką pełną świadomością.
Tak, w ogóle sakrament chrztu, znaczy tu zacznę, ja powiedziałem, że dostajemy sakrament chrztu najczęściej, kiedy jesteśmy no mali, mamy czasem kilka, kilka miesięcy.
Mhm.
W prawosławiu dziecku kilku, czasem tygodniowemu, kilkumiesięcznemu udzielana jest chrzest, komunia i bierzmowanie, czyli taki trójpak ono dostaje, ale właśnie z, nie, ze, nie z ideą, że ty już wszystko wtedy rozumiesz, tylko tak naprawdę dostajesz paczkę, dostajesz coś, co jest jeszcze zapakowane, co musisz włożyć swój wysiłek, żeby to rozwijać.
No tak, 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 tak. Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Sakramenty nie są magią. Sakrament małżeństwa nie jest magią.
Mhm.
Znaczy to, że zawrzemy sakrament małżeństwa, nie oznacza, że to małżeństwo będzie szczęśliwe, piękne, po prostu opatulone pluszem i po prostu będzie się, płatki róż będą z nas spadały po prostu co, codziennie. Tylko jeżeli ja nie włożę w to pracy, nie będę współpracować z łaską jakiegokolwiek sakramentu, także kapłaństwa,
Tak. Mhm.
Mhm.
to daleko nie pociągniemy, nie? Więc sakram-, żeby nie, chodzi o to, żeby nie myśleć magicznie o chrzcie, bo bardzo często to myślenie magiczne, takie na przykład, że nie wiem, jest choroba dziecka, na przykład dziecko umiera nieochrzczone, tak, że jest taki bardzo duży też strach w rodzicach na przykład, czy właśnie, że no właśnie, zabrakło jakiegoś takiego stempla od Pana Boga, że to jest takie, że będzie ktoś właśnie potępiony.
Mhm. Ale mo- moim na przykład celem było, jak urodziłam dzieci, żeby jak najszybciej je jednak ochrzcić, żeby jak najszybciej stały się dziećmi Bożymi.
Hmm?
Na tym mi zależało.
Mhm.
I jak tylko to było możliwe, dwa tygodnie miały, to zanosiłam ich do chrztu, bo uważałam, że jednak to jest ważne, tak?
Mhm.
Że...
Tak, ja jeszcze namawiam, żeby wracać do tego pierwotnego obrzędu chrztu, czyli do momentu zanurzenia. Ja wiem, że tam babcie, mamy po prostu panikują, że przeciąg, że będzie kasłało, że zapalenie płuc, że woda w płucach i we wszystkich innych narządach po prostu i że to będzie straszne, ale ten znak jest bardzo mocny, to znaczy chrzest to nie jest obmycie kropelką wody
Mhm. Mhm.
naszego, naszego życia, czy tam grzechu pierworodnego. Nie, to jest, tak jak mówi święty Paweł, zanurzenie w śmierci. Ja wiem, to jest bardzo trudne prowadzić katechezę dla rodziców i powiedzieć, zanurzymy teraz wasze dziecko w śmierci. Nie? Ale to, co mówi święty Paweł w tej epistole też w Wigilii Paschalnej, zostaliśmy zanurzeni, jak Chrystus został zanurzony w śmierć, tak my zostaliśmy zanurzeni, ale co najważniejsze, wychodzimy, czyli chrzest to był ten znak zanurzenia i wynurzenia.
Mhm. Mhm.
Bardzo często właśnie z zachodu, tak, od tego miejsca właśnie, gdzie jest ciemno, ku wschodowi, czyli ku Chrystusowi. Chrystus jako wschodzące słońce. Trochę rozmawiamy o tym i ja żałuję, że, znaczy tak sobie uświadamiam, ile my straciliśmy w Kościele, no, z takich znaków sakramentalnych, tak?
Mhm.
Ten chrzest, czas dwanaście dzieci, tak? dwanaście rodzin, taśma, po prostu jedno za drugim, świeczka, bardzo proszę, biała szata.
Szybko. Pach, pach, pach. Mhm. Mhm. Mhm.
Wszystko jest taśmowe, wszystko jest jak najszybciej.
I szybciej, szybciej.
I bardzo dużo straciliśmy, wydaje mi się.
Znaczy teraz, teraz już też zauważyłam, że przywiązuje się wagę coraz bardziej, że na przykład wychodzi się po to dziecko, tak? Wprowadza się to dziecko w procesji. Nie jeszcze we wszystkich kościołach i nie wszędzie tak jest.
Mhm.
No, ale to też jest bardzo fajnie, że zaczęto, zaczęto zwracać na to uwagę, nie?
Mhm.
Że to, to, to dziecko jest wprowadzane.
Tak, to jest, to jest przestrzeń dziecka, ale też przestrzeń myślenia, kim jest rodzic chrzestny.
Mhm, mhm, mhm. Tak. Mhm.
Tak, no bo to bardzo często ja doświadczam tego, że no ktoś no nie za bardzo żyje wiarą. Wiara to nie jest jego, jego żywioł, że tak powiem, ale no właśnie, ponieważ jestem trzeci w kolejności tam średnim bratem, a to trzecie dziecko, no to teraz na mnie przyszła kolej i my też robimy taką krzywdę właśnie takim przez taki folklor rodzinny temu właśnie, kto to ma być chrzestny.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
To jest osoba, <clears throat> która po pierwsze też weźmie odpowiedzialność za rozwój
Mhm.
wiary tego, tego dziecka, ale też weźmie taką odpowiedzialność za, za to dziecko w przypadku, kiedy na przykład śmierci rodziców. Dlatego ja nie mogę, nie tak byście bardzo prosili, nie mogę zostać teraz chrzestnym.
Wszyscy?
Ojcem jestem, ale nie chrzestnym.
Mhm.
Dlatego, że przez życie w zakonie też nie jestem w stanie, prawda, wziąć odpowiedzialności wychowania, nie wiem, dziecka, które by straciło, straciło rodziców, tak?
Mhm. Mieć tę rolę, tak? Mhm. Mhm.
Czyli,
No, my, my mamy ciągle jakoś tak wiele takich barier jeszcze, nie? Bo co rodzina powie? Musi być z rodziny, bo co rodzina powie, tak? Choć czasami...
no ktoś tam się obrazi, wiesz.
Mhm, mhm. Także to...
Poza tym chrzestny to jest inwestycja. To już potem kolejne sakramenty to są kolejne koperty.
Tak, no jasne. No.
To ktoś musi naprawdę, żeby wytypować chrzestnego, trzeba patrzeć, że będzie, będzie rokował. To pierwsze takie liźnięcie nasze na temat tego, no właśnie, kiedy się wszystko zaczyna, ale obiecujemy wam, że nie skończymy tylko na tym, że będziemy sobie porozmawiamy też o kolejnych sakramentach i o tych wszystkich barierach, które sobie tworzymy w naszych głowach w związku z Panem Bogiem.
To zostawmy na kolejne nasze spotkanie. Dziękujemy ojcu Jackowi i zapraszamy na kolejne spotkanie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.